Dwadzieścia lat może zmienić wszystko nie do poznania, ale upływ czasu w stosunku do tych zmian to tak naprawdę mgnienie oka. Biblioteka przyszłości nie tylko przechowuje, ale kreuje i tworzy informacje oraz kieruje ich przepływem. W bibliotece można przeprowadzać doświadczenia, doświadczać lub korzystać z doświadczenia innych. Biblioteka przyszłości nie jest tylko userem, ale otwiera nowe kierunki myśli technicznej. Jest sercem społecznej komunikacji, przestrzenią do bycia razem. To nie tylko zbiór wydań regionalnych, to jedyna w swoim rodzaju baza wspomnień. Ludzie są wszędzie, więc i biblioteka jest wszędzie, dostępna w każdym miejscu i o każdej porze. Ludzie są kluczem biblioteki. Ich wiedza, wspomnienia, doświadczenie są doskonałym nośnikiem informacji. Człowiek nie jest już tylko użytkownikiem biblioteki, ale staje się jej zasobem. A to wszystko za darmo. Rok dwa tysiące trzydziesty czwarty. Wszystko jest biblioteką.